O! Zwolnij! Zwolnij!
Siedzi.
Siedzi! <laughs> To jest kaban.
Jaki to jest? Au.
Nie! Nie gadaj.
Co to było?
Nie gadaj. To było stary 5 dych z plusem, kurna. Ale urwał ci. Ja jebie. Żółtą Big Mamę. Moją.
No <laughs>
Ja jebie. Ale byś złowił, a jakie nagranie.
Niesamowite. Jeszcze na łeb dostał. Aj, coś mi się nie spodobało. Mordeczko. Już to robak jak żywy.